Tak jest, okej.
A, dobry dzień dobry.
Recording in progress, pani powiedziała.
Damian Laszuk.
Okej. I Kamil Pińkowski.
<laughs> Najlepszy napastnik Polski.
Tak jest.
No, opowiadaj.
Witamy, witamy wszystkich.
Rozmawialiśmy przed chwilą poza tym, poza nagraniem no, o jakichś nowych zajawkach twoich, typu kung fu i tak dalej. No ciekawe, weź poopowiadaj.
Eee, kurde, ja się nie lubię, nie lubię się powtarzać.
<laughs> To zacznij od końca.
<laughs> Eee, droga, droga przez mękę z moim, kurde, aut, aut, autyzmu A D H D. Eee, więc tak, bardzo polecam. Za, od dawna mówię o, o, o wartości tych tradycyjnych sztuk walki. Mm, tu, tutaj ten, tutaj będę chciał jeszcze poruszyć, jakbym zapomniał, to mnie um, podpytaj <laughs> o temat e, polskie, polskiego ostatnio znanego fenomenu instruktora kung fu, bo tutaj fajny, fajny przykład, na którym coś chciałbym przedstawić.
<laughs> O właśnie.
E, natomiast tak, zajawiłem się, trafiłem gdzieś w internecie na materiały mm, kung fu małpy czy małpiej pięści. E, różnie to, różnie to jest na, nazywane, ale trafiłem na gościa, który no według, według tych dostępnych informacji jest spadkobiercą najbardziej tego tradycyjnego, ortodoksyjnego stylu właśnie małpy, gdzie tam w nazwie jest drzwi bądź brama, różnie tam to jest przedstawiane, tłumaczone. To, to podobno tym się charakteryzują te najbardziej ortodoksyjne, tradycyjne style, że tam w nazwie jest brama i tutaj to jest brama mał, małpiej pięści. Czyli generalnie alegoria do tego, że jak tam wchodzisz, brama się zamyka, jesteś tylko ty, to jest tak słabo, słabo do tej pory było rozprzestrzeniane gdzieś tam po świecie, to były takie powiedzmy tam strzeżone. I on tam się rozwija właśnie na, ten tem-, na te tematy, prezentuje powiązania właśnie tam, gdzie są te układy, gdzie, gdzie, gdzie te ręce są w ten sposób, tak? I gdzieś tam ta małpa przyczesująca gdzieś tam twarz, e, to są na to wszystko takie fajne nazwy, żeby no, załapać. Ja też używam takich swego rodzaju, pewnie ty też jakieś masz tam swoje takie jakieś tam e, porównania z, z czynnościami codziennymi, żeby komuś było łatwiej załapać istotę jakiegoś ruchu, nie? I prezentuję, jak to właśnie są chwyty, które są jakieś dźwignie, chwyty, obalenia, które są, no, odnajdziemy je, jak on już je zaprezentuje, odnajdujemy to w, i w obecnych zapasach, stosowane w M M A, w brazylijskim jiu-jitsu i tak dalej, fajne rzeczy. I tam jest właśnie, on przedstawia coś, co mnie, no, bardzo mnie, kurde, powiedzmy zdziwiło, A jednocześnie no, no, no ma pewien sens, gdzie oni układają te ręce w ten, w ten sposób, bo to jest walka w bliskim kontakcie. Większość w zasadzie tych tradycyjnych sztuk walki to wszystko była walka w bliskim kontakcie. Te gdzieś jakieś te takie powyciągane ręce to nie jest, że uderza się na taki daleki dystans, tylko to jest na przykład kontrola, kontrola ręki, gdzieś coś, co ja też prezentuję u siebie, ja to tam powiedzmy z karate zaadoptowałem po tych swoich rozważaniach. Przy obronach przed, przed nożem, tutaj dużo z tych rzeczy ma swoje aplikacje. I to jest taka postawa, gdzie tu nie chodzi o to, że tą ręką opuszkami palców gdzieś tam coś uderzam, tylko na przykład tu trzymam rękę, ta wchodzi pod pachę i, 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 i generalnie tak rozciągam, ta ręka jest ściągnięta tam, żeby on tutaj się nie, nie okrążał nas, żeby mu to utrudnić, żeby zachować kontrolę. No i on to wszystko przedstawia i tutaj właśnie te ręce dlatego są tak, bo w bliskim kontakcie jest ciężko trafiać pięściami, to jest logika, która za tym idzie, tak? E, więc wtedy tu z bliska mam, no jeśli mogę rozpędzić swoją pięść o te dziesięć centymetrów więcej, no to my wiemy, że to jest dużo, tak? dziesięć centymetrów więcej i uderzyć to jest duży rozpęd, więc jeśli, a nie mogę zrobić więcej miejsca, to jeśli zegnę rękę i te dziesięć centymetrów zrobię na tym, że uderzę tym, no to jeśli umiem jeszcze mechanikę tego uderzenia zastosować, to to jest duży wzrost siły trafienia, nie? I jak on pokazał te wszystkie postawy, gdzie tutaj ta przednia noga jest jeszcze tam często się unosi, e, zostaje nam Muay Thai. E, inne rzeczy, które są w tym kung fu małpy, jak rzuty i tak dalej, mówi, że to się swego czasu oddzieliło i część przyszła właśnie na, do, do Tajlandii, ta część powiedzmy uderzana z nielicznymi kontrolami gdzieś tam właśnie w klinczu trafiła do Tajlandii, z tego się rozwinął tajski boks, a część chwytana z tego stylu małpy trafiła do, do Indii i tam są znane właśnie te indyjskie zapasy wielu tych mistrzów. On to tam wszystko tam fajnie rozbija, prezentuje. No i muszę powiedzieć, że ma to sens, bo też są związki religijne w, podobne, bo, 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 bo w Indiach też ten e, małpi, małpi Bóg też tam ma swoje, że tak powiem,
No dobra, to ja już mam parę pytań, mi się,
swoje jakichś tam wyznawców, nie? Także fenomenalna sprawa taka do rozwoju intelektualnego, a ja z tego sobie wziąłem, e, główne czym się zajawiłem, to to te wszystkie te techniki gdzieś tam utwardzania, utwardzania rąk tego, także od jakiegoś czasu, e, o zresztą tutaj mam, gdzieś tam leży sobie taki worek z kulkami metalowymi pomieszanymi z piachem, na to taka e, fragment pasa transmisyjnego.
już mi się w głowie lgną.
Siedzę, oglądam film i tłukę przez godzinę non-stop, kurde, w to petarda temat.
Dobra, to ja już mam parę pytań od razu, mi się to lgną w głowie. E, coś tam żeśmy wspomnieli wspólnie. No powiedz mi, co ty sądzisz o tym instruktorze kung fu z internetu, który się tam pojawił i robi furorę.
O! E, znaczy o nim jak o nim, to ja nie chcę się wypowiadać, tylko coś, co on z tego zasłynął, e, co prezentuje, bo ja za mało znam tematy, e, bo nie znam, nie znam gościa jakoś tam e, osobiście, natomiast to, co on prezentuje z tym e, takim wzmocnionym tym chisao, te przepychanie rąk e, i tak dalej, e, no to tutaj co do całości nie wiem, jak walczy, ani całej reszty, bo on nie pokazuje, sam o tym mówi, że nie pokazuje, on opiera swój przekaz ten medialny na tym jednym ćwiczeniu, z którego wywodzi jakieś tam, e, jakieś tam elementy.
No, nie, nie.
Mm. To jest, to co on pokazuje, jest dość, dość wartościowe właśnie w bliskim kontakcie, gdzie uderzenia są, e, bardzo często jest okazja do uderzeń właśnie przed ramionami e, i różnymi po prostu częściami twojego ciała, tak? My jesteśmy przyzwyczajeni co? Był boks, było uderzanie tutaj, z Muay Thai weszły łokcie, gdzieś się zatraciło w, z biegiem czasu to, że w boksie, w boksie oryginalnym e, kiedyś na pojedynek bokserski składały się trzy rundy walki, z których pierwsza runda to była e, walka wręcz ogólna, gdzie tam ym, przy materiałach, relacjach z pojedynków, i, i to nie mówię antycznych, tylko e, z Anglii, lata tysiąc osiemset, tak? To nie jest fenomenalnie dawno, e, gdzie tam były rzuty, był ground and pound i było wszystko. To była pierwsza runda pojedynku bokserskiego. W drugiej rundzie był pojedynek na e, szpady e, do pierwszej krwi, a trzecia dopiero pojedynka była na takie jakby maczugi, laski obciążone na końcu. I ona była ostatnia, no bo tutaj o ile szpadę można było kontrolować, jeśli ktoś się znał i kogoś po prostu nie zabić, tylko delikatnie nacięcia, no taką ciężką laskę dociążoną jest ciężko zatrzymać, tu było bardzo dużo kontuzji, często kończyło się złamaniami, dlatego ta runda była ostatnia, nie? To był kiedyś boks, to potem to spsiało, jak co się dzieje z czasem ze wszystkimi um, sztukami walki i zostało nam boksowanie samo w rękawicach, nie? E, więc kiedyś, kiedyś to, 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 to wszystko było e, pełniejsze i teraz to, co prezentuje ten nasz instruktor kung fu, nawet zapomniałem, jak, jak, jak się gość nazywa, e, no to jest taka, że tak powiem, bojowe wydanie tych wszystkich miękkich ruchów, tylko właśnie gdzie jest dołożona siła, bo my znamy na przykład, na tai chi to pokażę, omówię na tym przykładzie, gdzie każdy wie, jak tam tai chi wygląda. Spokojnie, powoli, tak, wszystkie te ruchy są miękkie, powolne, delikatne. To nie jest tai chi, to jest jedna z form metodycznych, która była wykorzystywana przy nauczaniu tai chi. Tai chi miałem okazję trenować z gościem w, w Holandii. Takie, że tak powiem, oryginalne, blisko źródła. I to jest niesamowicie eksplozywna sztuka walki, gdzie są różne właśnie takie wejścia w bliskim kontakcie. Tak jak mówiłem, wszystkie te sztuki walki, one polegały na tym bliskim kontakcie, bo to jest ta taka, powiedzmy, realna konfrontacja, ona jest bliska. To nie jest pojedynek, gdzie sobie tam zaczynamy, tylko nagle coś się zaczyna, jest pole bitwy, ten dystans jest skrócony i tu trzeba sobie poradzić. Gdzie jest na przykład ta, takie rzeczy jak łapiesz do klinczu, czyli mamy raz, dwa, jeszcze raz wracasz, trzy, tak? Czyli w klinczu dopycham, to co się dzieje? No to jak kogoś, kogoś pcham, to on przeciwdziała, tak? Więc jak zaczyna przeciwdziałać, to ja go nagle zaciągam, czyli idę z jego ruchem, więc on leci na mnie, a jak mam go tutaj zaciągniętego, to tam, gdzie się akurat zaciągnie, to trafiam go potem tym ruchem. Albo dostaję przed ramieniem, albo tutaj jest strzał barkiem, bicepsem, od razu w głowę. Jeśli ktoś myśli, że to jest lekkie uderzenie, no to w U F C mamy przykłady, zaczęło się od Conora McGregora, a gdzie tam paru zawodników też zeznawało, że po takim uderzeniu barkiem czy bicepsem tutaj w głowę, no to mało się nie przewrócili, mało nie było knockdownu, tak? To są mocne trafienia, nie? I to wszystko jest, jeśli wykona-, wykonamy to z eksplozją w tai chi, tak? Natomiast, żeby wypracować idealny tor ruchu, tą jedność nerwowo-mięśniową, te, tą koordynację nerwowo-mięśniową, to ruch trzeba wykonać powoli, bo wtedy widzisz, w którą stronę, gdzie, jak te siły się rozkładają. W boksie też się robi powoli te kombinacje, bo wtedy widać, czy dobrze ta struktura jest układana, nie? No i jak mamy te kung fu, wszystkie te ruchy są fajne powoli, ale jak to wprowadzimy do walki, to dodamy opór przeciwnika, co jest zawsze zarzutem do tych tradycyjnych sztuk walki, że fajnie działa, bo jest miękko, delikatnie, ale jak dołożymy siły, to nagle to się wszystko rozpada. No tak, bo z biegiem lat to się wszystko spsiało, przestano dokładać siłę, testować to i mamy same miękkie formy. A to, co on zrobił, to jest zaprezentowanie tych fajnych, miękkich rzeczy, kiedy dołoży się do nich siłę konfrontacji, nie? Także tutaj co do tego, co on pokazuje, tylko tego wycinka, który pokazuje w internecie, to tu staje w obronie.
Te rzeczy są przydatne, sam z nich korzystałem. No można powiedzieć, że ja nie byłem mistrzem U F C, no to też co tam mogę powiedzieć, nie? Natomiast trenowałem no, pod presją, walczyłem, te rzeczy, takie, że tego typu rzeczy wykorzystywałem, e, się, się, się sprawdzały. Natomiast nie jest to moja opinia co do jego jako instruktora, czy do jego jako zawodnika, tak? Tych rzeczy nie mylimy.
No dobra, to teraz jeszcze takie pytanko mam, bo ja akurat jestem jakby coraz, coraz dalej o, z biegiem lat od tych tradycyjnych takich form, nie? Czyli kung fu, jakieś tam karate, yy, bo uważam, że, bo tak jak ty powiedziałeś przed chwilą, wszystko to znajdziemy w boksie, w zapasach, o, w brazylijskim jiu-jitsu, czy gdzieś tam. I teraz mi się, ja się troszkę nie zgadzam, czy jakby mam takie wątpliwości, po co to nadbudowywać tą całą otoczką religijną, yy, jakąś tam, wiesz, społeczno-polityczną i tak dalej, co jest w tych kung fu, karate, bo to się wywodzi tam z innej kultury i tak dalej. Po co to robić, skoro można to zrobić prosto, łatwo, jak w zapasach konkretnie działa, nie działa, jak w boksie działa, nie działa, ewentualnie jakieś K jeden czy brazylijskie jiu-jitsu działa, nie działa. Po co te dodatkowe właśnie tam styl małpy, papugi czy czegoś? No, ja, moje przemyślenia są takie, że to jest troszkę niepotrzebne i gdzieś przez setki lat właśnie się nabudowało takimi legendami, bajkopisarstwem i tak dalej, a można to robić w sposób prosty, bardziej efektywny, nie? Ale to jest tylko moje zdanie. Jak ty się na to zapatrujesz?
Yy, Znaczy, wiesz co, zależy od którego momentu patrzeć. To masz rację i się mylisz.
Hmm.
Yy, bo to, co się rozprzestrzeniło, na przykład względy polityczne, nie? No, to przyszło do nas z tego już wykrzywionego e, obrazu sztuk walki, który przyszedł do nas z Azji, ale już wykrzywiony obraz, czyli tam, gdzie karate, kung fu było wyrazem, e, właśnie nadano temu cel polityczny, społeczny, że to jest nasze, trzeba to pielęgnować, jest najlepsze, było sposobem na zdominowanie, takim sposobem na dywersję psychologiczną, tak, gdzie na, poprzez sztukę walki, pokazywanie, która jest mocniejsza, to tu pewne przepychano jakieś ideologiczne jeszcze gdzieś tam tematy. Bo normalnie tego w sztukach walki nie było, w tych tradycyjnych. Ale wszystko można wykorzystać politycznie, każdą nawet najlepszą ideę można wykrzywić, tak? Ideę miłości, przemocy, braterstwa e, można tym przykryć tą ideą przemoc skrajną, tak? Rewolucja fra- francuska na przykład. Miłość, równość, braterstwo, a Francja spłynęła krwią, nie? Więc, więc to jest ten element, na który trzeba spojrzeć. Tego wcześniej nie było. Co do religii podobnie, co do religii podobnie, więc tutaj tego nie będę powtarzał. Natomiast jeśli mówimy o filozofii, o etyce, no to no nie wiem, czy możesz odmówić dla Musashi Miyamoto, opierając się na przekazach o jego osobie, ile pojedynków skoczy, stoczył, gdzie też nie można tutaj zarzucić jakiejś tworzenia sztucznej legendy, bo w sztucznych legendach to tam pokonują tysiące przeciwników, setki, tak, a jego pojedynków tam jest, zdaje się, sześćdziesiąt cztery czy sześćdziesiąt siedem pojedynków, gdzie zabił przeciwnika, tak? Więc to nie jest jakaś taka liczba, że można sądzić, że ktoś tutaj popuścił wodze fantazji. Czy jemu można zarzucić, że, że był nieskuteczny?
No,
No chyba nie. A jednak on na ten aspekt filozoficzny kładł duży nacisk, tak? Był pisarzem, myślicielem, tak? No jednak jeśli jesteś blisko ze śmiercią, z tą skutecznością, że tak powiem, sztuk walki, tak? Której esencją jest to, że no, ktoś zginie, no to robi się z ciebie trochę filozof. No jakby musi, choćby dlatego, żeby sobie z tym poradzić, tak? Ogarnąć to, co się dzieje, może i usprawiedliwić chociażby w jakiś sposób, no to jednak tym filozofem gdzieś tam musisz zostać, więc to zawsze, to zawsze było blisko. Więc ta filozofia zresztą to też, no,
to jest prawda, bo to jest prawda, bo chyba właśnie w, sztuk, w sztukach, czy może bardziej w sportach walki, gdzie jesteś, e, mówimy o, o sportach walki, gdzie jednak wychodzisz do tej, na tą matę, do tego ringu, do przeciwnika, który chcecie też po prostu zbić, e, to chyba ta filozofia gdzieś się pojawia, bo w końcu, no tak jak mówisz, trzeba sobie z tym radzić, nie? Zarówno z wygraną, jak i z przegraną i z tym stresem, który chyba jest nieporównywalny co do innych sportów, mi się wydaje, bo inne jest ciśnienie piłkarza, który wychodzi nawet na jakiś Wembley czy, czy, czy na duży stadion, a inne jest ciśnienie nawet lokalnego boksera, który wychodzi do, do ringu z jakimś tam lokalnym rzezimieszkiem, który chce mu po prostu wpierdzielić, nie? I ta filozofia się gdzieś pojawia automatycznie, przemyślenia różne, jak sobie z tym radzić, no to coś w tym jest.
no sama psychologia sportu jest poniekąd filozofią. Zresztą nadmir- można powiedzieć, że generalnie cała myśl naukowa z filozofii się wzięła. No filozofia to jest po prostu, nie, nie jest jakieś puste tam sobie gdybanie, tylko są, to są rozważania nad istotą rzeczy, nie? Więc no, fi, psycholog sportu, pracując z podopiecznymi, no on się bawi myślą filozoficzną, tak? A spójrz na to z innej strony.
Więc, więc tutaj też jest usprawiedliwienie tego. Zresztą, co widać, że my naturalnie odczuwamy pewien brak. Jeśli skupimy się na pewnej, tylko i wyłącznie na skuteczności, gdzieś czegoś nam brakuje. I daje, i jest w tym wyraz na przykład w tym, że, e, bo też w tym się ja się prywatnie dopatruję tego, nie tylko w skoku na kasę, ale w brazylijskim jiu-jitsu pojawiły się ukłony i usowanie. Wcześniej było piątka, piątka, pach, pach. To dalej gdzieś zostało jakiś taki element tradycji tego sportu, ale są ukłony, jest us, jest wszystko, jest ten wyraz gdzieś tam szacunku, to, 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 to wróciło, to zostało zabrane z tych e, pedalskich, tradycyjnych sztuk walki, nieskutecznych, w których jest nadmiar filozofii i w ogóle wszystkiego, a jednak to zaciągnięto, nie?
No tam w tych tradycyjnych, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, sztukach, no, pewnie to, ja zawsze mówiłem, że to, to jakby nie sama sztuka w sobie jest zła, czy tam karate, czy aikido, czy coś tam, tylko sposób nauczania tego i jakby yy, odejście od tego, do czego to ma być, tak?
E,
Yy, I tam się zapomina o,
tak, ale jednak tu zarzut był zawsze, że, że, że jest, po co ta filozofia cała, te jakieś ukłony, te wszystko, skuteczna sztuka walki ma być skuteczna i, i to, co powiedziałeś, da się to zrobić bez tego. Niby tak, ale jednak jak widzimy, wzięliśmy bardzo skuteczną, stworzoną sztukę walki, e, jiu-jitsu brazylijskie, było odarte z tego wszystkiego, a jednak z powrotem zaciąg- zaciągnięto to tam.
no gdzieś tam to się nadbudowuje, wiesz co, bo to <clears throat> wzajemny szacunek, respekt i tak dalej, jakaś taka kultura, no, znajdziemy te elementy wszędzie, no w boksie tak samo sobie się przybija piąteczkę i dopiero zaczynamy walczyć, więc e, natomiast nadbudowywanie tego coraz większą jakąś ilością rytuałów, to mi się nie podoba, nie? E, bo można od, przejść od piątki do trzydziestu pięciu ukłonów i jakiś tam, jak to się dzieje w niektórych tam miejscach.
No ale jak zobacz, jak prowadzi zajęcia, e, masz swoich uczniów, przychodzą, ktoś ci się ukłoni przy podaniu ręki, e, ktoś ci tylko poda rękę, ktoś przybije piątkę.
No, siema, siema, tak, ale nie nadbudowujemy już tego większą ilością.
Ja wiem, ale teraz przyjeżdża jakiś twój dobry kolega, też instruktor, też nauczyciel. Albo jest jakiś tam zjazd szkoleniowy i was jest iluś. Ludzi na poziomie, tak? Instruktorów. I wszyscy twoi podopieczni podejdą do ciebie, podejdą do każdego, jakąś formę będzie oddania tego szacunku. Już masz te trzydzieści pięć ukłonów. A teraz to jest seminarium, zgrupowanie, na którym wy jesteście, może coś prowadzicie, może uczycie czegoś, ale też jesteście jako uczniowie, bo jest jeden jakiś gość, dla którego to jest zorganizowane.
No tak. No.
Więc wszyscy twoi podopieczni przybiją piątkę sobie, Przyjdą, ukłonią się tobie, przybiją tobie piątkę, przywitają się twoim kolegom, gościom, już nie jest taki poziom zażyłości, im już nie przybiją piątki, tylko z ukłonem, przynajmniej lekkim skinieniem głowy podadzą rękę, tak? I jest ten główny, główny, do którego jak popatrzysz, będzie jeszcze większa rezerwa zachowania, taka nabożność, bo podejdą, albo w ogóle nie podchodzą, bo się wstydzą, albo najpierw podejdą, ukłonią się i dopiero podejdą, podadzą rękę, tak? I już mamy ileś tych ukłonów, więc to wynika z tego, a że potem ta myśl została wykrzywiona i kłaniaj mi się dlatego, że masz się kłaniać, bo tak, no to to jest to, co ludzie zrobili z czymś dobrym, ludzie niezbyt dobrzy, których wszędzie znajdziemy w każdej, w każdej dziedzinie, w każdym sporcie walki. A co do nabudowywania, no Krav Maga kojarzy ci się z czym? W sensie filozoficzny system rozważań trzydziestu pięciu ukłonów, czy e, zabójcza skuteczność?
No, nie znam tematu, też za, jakoś nie zgłębiałem, no ale gdybyś mnie pytał o skojarzenia, tak.
Nie, twoje skojarzenie, twoje skojarzenie. Co mówi marketing Krav Magi i twoje skojarzenie?
Gdybyś mnie pytał o skojarzenie, to blok cios śmierć, szybka, skuteczna rzecz, nie?
Tak, ale popatrz, co się wydarzyło po, po czasie. Nabudowana legenda Lichtenfelda, gdzie tutaj dokładnie to samo widzimy w nabudowanej, gdzie Kyokushin na początku też miał uderzenia na głowę, skuteczność, blok cios śmierć, a potem nabudowana legenda Oyamy o tych iluś tam pięćdziesięciu bykach, gdzie tak naprawdę były trzy i nie byki, tylko woły, w dodatku sćpane, z których jeden go o mało nie zabił.
No widzisz, a nie wiedziałem o tym.
Nie? No to już wiesz.
No to już wiem. Ale w mojej świadomości były byki, wiesz o co chodzi.
<laughs> By, no, były byki, bo to były samce, jakieś tam bydło domowe, samce z rogami, więc no byki, a to były woły. No różnica między wołem a bykiem, no to jest jak między wiejskim wałachem a y, ogierem bojowym, tak?
Tak wiem, wiem. Ale
No niby to koń i to koń, tak? E, natomiast siła, agresja, y, cały, tak jak powiedzmy w cudzysłowie, charakter, jest kompletnie odmienne, nie? E, więc, y, więc to jest jedna rzecz, że nabudowano tą legendę i nie dlatego, że Krav Maga była nieskuteczna i trzeba było to sobie zrekompensować, tylko ludzie przychodzą, są słabi, to jest droga na skróty, żeby się dowartościować, to każdy kolejny instruktor dokładał kurwa do legendy i powtarzano, później ona stała się gdzieś tam głównym przekazem coraz bardziej, żeby się podbudować, jacy my jesteśmy jeszcze bardziej świetni. A z czasem, do, a doszliśmy do teraz i to nie jest bardzo długi, no,
ja mam tylko, przepraszam, przepraszam, techniczne, przepraszam, takie techniczne mam, kurczę, muszę tutaj wtrącić, bo widzę, że to mam jakąś wersję podstawową tego Zooma i zostało nam osiem minut tego, tego spotkania. Będziemy się, to najwyżej podzielimy na dwa, zrobimy stop I jeszcze, nie?
Jasne.
Bo tu jakiś limit czasowy, że tego, tego nagrania nie wiedziałem o tym.
Jasne.
Coś tutaj nam pozmieniali. Nie ułatwiają nam.
Nie ma, nie ma sprawy. To tylko dokończę, to, dokończę tą myśl, e, podsumujesz i połączymy się znowu. E, I gdzie z niesamowicie skutecznej y, sztuki, ja mówię sztuki, bo dla mnie to też jest sztuka walki, e, czy też systemu walki, e, no się zrobiło co? No popłuczyny. Instruktorem zostajesz, mistrzem, kurde, po, po stu godzinach tam, tam kursu, teraz nawet mniej, e, gdzie ja tu niedługo będą bezdotykowe nokauty w Krav Madze. Ktoś będzie prezentował. Już jest o krok. Już takich, takich półsyców już jest, już jest cała masa w Krawce. A to się wydarzyło na jakiej przestrzeni, ilu lat do teraz? To jeszcze stu lat nie ma. Więc jak przełożymy to na x lat yy, danej sztuki walki, no to widać, że tu jest gdzieś tam pole, pole duże do wynaturzeń, ale nie dlatego, że te sztuki walki są nieskuteczne, tylko właśnie, że ludzie chcą się dowartościować, to widzimy obecnie różnych magików samoobrony i wspomnianych, którzy budową jakiejś tam legendy chcą nadrobić brak skuteczności, nie? I brak swo- swojej wartości bojowej.
No to jest w ogóle długi temat. To tak samo jak troszkę z tymi stopniami. <laughs> Akurat dotknęło mnie to teraz jakieś tam te historie osobiście, ale to już nie będziemy rozmawiać, wiesz, wiesz prywatnie o co chodzi, ale uważam też, że na przykład posiadanie stopnia mistrzowskiego z całym szacunkiem w jakiejkolwiek sztuce, niech to będzie jiu-jitsu czy, czy ten, jeszcze nie do końca przekłada się na predyspozycje czy umiejętności coachingowe, trenerskie.
Tak.
Bo to, że jakby mamy techniczny zasób na poziomie powiedzmy trzy na szynach, czyli umiemy te techniki w jakimś tam w, w ramach egzaminu czy jakiegoś tam systemu, to jeszcze nie oznacza, że jesteśmy w stanie przygotować zawodnika od A do Z, począwszy od y, przygotowania tego początkowego, czy cała mechanika ruchu, gibkość, zwinność i tak dalej, potem przez naukę techniki i tak dalej. Więc mi się wydaje, że to posiadanie stopni mistrzowskich to jeszcze nie jest, nie oznacza twoich kwalifikacji trenerskich. I odwrotnie czasami. A po drugie, no żaden kurs, choćby był nawet i roczny, nie zrobi z ciebie od razu trenera. Myślę, że to są lata praktyki, obcowania z ludźmi, wyrabiania sobie jakiegoś warsztatu, podpatrywania i z własnych przemyśleń. Ta teoria, ona może jest jakoś potrzebna, żeby cię przygotować chociaż na start, na jakiejś początkowej pracy, ale, no ale to trzeba kilkunastu, kilku, kilku lat ciężkiej pracy z ludźmi, mi się wydaje, żeby, żeby mieć jakieś umiejętności i, i, i wiedzę. Bo to, że nauczymy lewego prostego, czy tam front kicka, czy, czy cokolwiek innego, to jeszcze nie znaczy, że wykształcimy zawodnika na poziomie takim taktyczno, wiesz, dynamicznym do realnej walki, nie?
Tak mi się wydaje.
Znaczy, ile mamy czasu? Bo, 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 bo może,
cztery minuty czterdzieści trzy sekundy.
no to może utnijmy i zostawmy to na ty, ty, tym tematem, którym tu kończysz, otworzymy e, następny blok.
Tak jest. Czego ja tu robię? trzy, dwa, jeden, do widzenia Państwu. Eee, zatrzymaj nagrywanie.